Przystępujemy do przedstawienia porządku obrad.
24 listopada w sali sesyjnej Świętochłowickiego Magistratu zebrała się Rada Miejska na 28.
Jest on przed Państwem, więc
w tej kadencji sesji. W porządku obrad posiedzenia znalazło się kilkanaście projektów uchwał, jednak zanim Rada przystąpiła do ich podejmowania, prezydent miasta przedstawił sprawozdanie ze swej działalności w okresie międzysesyjnym.
Świętochłowice w większości zawodów gruntowych terenowych. Środowisku sztuka związaną zmianą ZSO nr obchodach jubileuszu 50-lecia istnienia Państwowej nr 19 imienia Wacława Chrobrego oraz punkt wspólnie z konsulem Słowacji w Muzeum Miasta Śląskim punkt informacji o mieście.
Pierwsza z uchwał, nad jakimi pochylili się radni, dotyczyła zmian w budżecie miasta na rok bieżący. Kolejna związana była ze zmianami w wieloletniej prognozie finansowej miasta. W dalszej części radni obradowali nad uchwałą w sprawie przesunięcia terminu wykupu obligacji komunalnych wyemitowanych w roku 2012.
21 października w Muzeum
Dzisiejszy projekt uchwały, bez względu na to, jaki będzie wynik głosowania, przejdzie do historii. To jest naprawdę bezdyskusyjne. Mamy, proszę Państwa, dzisiaj wybór. Zagłosować przeciw, a jeśli zagłosujemy przeciw i projekt uchwały nie przejdzie, to będzie to pierwszy krok do podjęcia działań zmuszających czy dających drogę do władzy wykonawczej, do pana prezydenta jako wnioskodawcy projektu uchwały, do podjęcia szeroko pojętego procesu oszczędności w mieście. Jeśli projekt, szanowni państwo, będzie przegłosowany za, to również będzie to historyczny krok. Krok do otwarcia na całą szerokość bramy do pogłębiania się do niespotykanej na szeroką skalę katastrofy finansowej naszego miasta. Padają niestety jak domki z kart założenia i piękne obietnice pana prezydenta. Dziś sytuacja naszego miasta wygląda tak, że w placówkach miejskich, wszystkich placówkach miejskich, w tym oświatowych, przesuwane są praktycznie wszystkie terminy płatności, w tym te dotyczące bezpośrednio pracowników, mieszkańców. Przesuwane są podstawowe płatności wymagane prawem, jak na przykład składki ZUS. Ogromne zaległości wobec wspólnot mieszkaniowych, wobec wodociągów. A władza w postaci pana prezydenta, organu wykonawczego, wszystkie te swoje niepowodzenia ceduje na społeczeństwo i będzie próbowała cedować na społeczeństwo i poprzez zaciąganie kolejnych kredytów.
Po burzliwej dyskusji Rada większością 11 głosów za wyraziła zgodę na opóźnienie wykupu obligacji.
jest to 16 punktów, które Państwo macie przed sobą.
Następnie radni uchwalili wysokość stawek podatku od nieruchomości oraz od środków transportowych na rok 2017.
2016. Najzdolniejsi i najwolisi otrzymują środki narodowe oraz Nagrody Śląskiego Kuratora Oświaty, uroczysta gala ufundowana w ramach prac nad aktualizacją regionalnego programu.
Wiele emocji wzbudził projekt uchwały w sprawie wyrażenia negatywnego stanowiska wobec planów reformy systemu edukacji zawartych w rządowych projektach ustaw Prawo oświatowe oraz przepisy wprowadzające ustawę Prawo oświatowe, w tym likwidacji gimnazjów.
69 580 zł. Również od gmin powiatowych. W związku z tym, że stawka WIBOR uległa zmniejszeniu, wykonanie
Odnosząc się do ogłoszonego projektu przepisów regulujących wprowadzenie reformy oświaty w roku szkolnym 2017-2018, Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości oświadcza, że wyraża pełne poparcie dla zapowiedzianej przez rząd działań.
Planowane zmiany w systemie edukacji podyktowane są troską o dostosowanie szkolnictwa w Polsce do wyzwań współczesności. Odpowiednie przygotowanie opuszczających szkolne mury uczniów do mierzenia się z realiami nowoczesnej nauki i rynku pracy powinny być priorytetem każdych działań podejmowanych w tym obszarze społecznym i tu chyba wszyscy się zgadzamy. Postrzeganie reformy jedynie przez pryzmat likwidacji gimnazjów nie oddaje zamysłu projektodawców ustawy, a skupiając się na jednym tylko aspekcie, łatwo przeoczyć inne główne założenia reformy, więc o nich wspomnę. Gimnazja miały wyrównać szanse dzieci z miast i wsi, ale czy sprostały postawionym przed nimi zadaniu? Licea utraciły ogólnokształcący charakter i zmieniły się w specjalistyczne kursy przygotowawcze do matury. Proponowane zmiany dają możliwość lepszej organizacji nauczania i rozwoju młodych ludzi. Ponadto zmianie ustroju szkolnego towarzyszy zmiana podstawy programowej, szczególnie na poziomie licealnym. Odbędzie się ona w atmosferze szerokich konsultacji, tak jak wcześniej powiedziano, i z nauczycielami, i związkami zawodowymi, rodzicami i samorządowcami.
Rozpatrywaniu tego projektu towarzyszyły ożywione dysputy, w wyniku których większością 11 głosów za Rada przyjęła negatywne stanowisko co do reformy edukacji. Relacje z obrad sesji w dwóch częściach oglądać można na naszej antenie oraz kanale YouTube Śląskiej Telewizji Miejskiej.
Na kulturę.